Aby zrobić lustrzane odbicie jakiegoś elementu w programie Paint, wybierz najpierw narzędzie Zaznacz i zaznacz fragment rysunku, który będziesz kopiować. Następnie przytrzymaj wciśnięte klawisze Ctrl i C. Potem wklej zaznaczony fragment za pomocą klawiszy Ctrl i V. W ten sposób powstanie jego kopia. Korzystając z narzędzia Przerzuć w poziomie, które znajduje się w polu Obróć, stwórz lustrzane odbicie zaznaczonego elementu. Gdy nasuniesz obie połówki rysunku na siebie, tło jednego fragmentu może nachodzić na drugi. Żeby to zmienić, wybierz Zaznaczenie przezroczyste. Następnie dopasuj krawędzie obu połówek i kliknij poza przerywaną linią ramki.